Sıla Türkoğlu, znana jako Seher z popularnego tureckiego serialu Emanet, zaskoczyła fanów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, odchodząc z produkcji. Decyzja ta wzbudziła wiele emocji, zarówno wśród widzów, jak i w mediach. Dlaczego aktorka opuściła serial, który przyniósł jej ogromną popularność? Zanurzmy się w szczegóły. Głównym powodem decyzji były kreatywne różnice. Sıla chciała rozwijać swoją postać, Seher, w bardziej ambitnym kierunku, ale jej pomysły nie spotkały się z akceptacją producentów. Aktorka podkreślała w wywiadach, że czuła, jak jej rola staje się ograniczona, a fabuła przestaje być dla niej satysfakcjonująca. Dodatkowym problemem były napięcia na planie. Według tureckich mediów atmosfera w pracy była trudna, co również wpłynęło na jej decyzję. Pogłoski mówiły o konflikcie z produkcją, co później potwierdziły problemy prawne. Sıla nie chciała odejść w sposób nagły. Aktorka próbowała zakończyć współpracę zgodnie z kontraktem, jednak producenci nie zgodzili się na jej odejście, co doprowadziło do otwartego sporu. Ostatecznie sprawa trafiła do prawnika. Odejście Sıli Türkoğlu wywołało kontrowersje, ponieważ jej postać, Seher, była jednym z głównych filarów serialu. Widzowie uwielbiali relację Seher i Yamana, grana przez Halila Ibrahima Ceyhana. Odejście Seher oznaczało konieczność całkowitej zmiany fabuły, co spotkało się z mieszanym odbiorem fanów. Producenci serialu twierdzili, że Sıla opuściła produkcję w sposób nieprofesjonalny. Jednak aktorka w swoich oświadczeniach podkreślała, że chciała zakończyć współpracę polubownie i z szacunkiem dla fanów. Po odejściu z Emanet, Sıla szybko rozpoczęła nowy rozdział w swojej karierze. Została jedną z głównych bohaterek serialu K Z L C K Serbeti, który okazał się wielkim sukcesem. Rola Doa, młodej kobiety próbującej odnaleźć się w nowej rodzinie, pozwoliła Sıli na rozwinięcie swojego talentu aktorskiego. Decyzja o odejściu z Emanet była dla Sıli Türkoğlu trudna, ale ostatecznie korzystna. Dziś aktorka jest uważana za jedną z najbardziej obiecujących gwiazd tureckiego kina. Jej historia pokazuje, jak ważne jest słuchanie własnych potrzeb i podążanie za ambicjami, nawet jeśli oznacza to opuszczenie strefy komfortu.